LEGO Ninjago dziewięć cztery cztery sześć Perła Przeznaczenia. Przeznaczony dla osób w wieku osiem czternaście lat. Zestaw składa się z sześciu minifigurek Senseja W, Kendo Zena, Kendo Jaya, Lorda Garmadona, Skylesa i Slitri oraz okręt Ninja Perła Przeznaczenia, Świątynię Wężowej Laski, Złotą Laskę Hypnobrai i szesnastu broni. Zestaw zawiera sześćset osiemdziesiąt elementów. Podczas niebezpiecznej podróży na starożytnym okręcie Perle Przeznaczenia Sensei W i Ninja odnaleźli w głębi sekretnej świątyni wężów potężną laskę Hypnobrai. Po wylądowaniu latającym okrętem na powierzchni wody Zane i Jay zostają zaskoczeni przez pokrytych łuskami przeciwników, generała Hypnobrai Skylesa i jego wojownika Slitrę. Sensei W rozpoczyna ostrzał działem okrętowym, lecz nagle pojawia się jego dawny przeciwnik, Lord Garmadon. Czy Sensei W uda się ochronić skarby Ninjago na pokładzie bez pomocy ninja? Stocz decydującą bitwę, w której może się rozstrzygnąć losy świata Ninjago.